Mm, te owoce wyglądają przepysznie. Nie mogę się doczekać, aż pospadają z drzew.
Przecież nie musisz czekać ani chwili, Trio. Zaraz się wszystkim zajmę. To dla ciebie, Trio.
Dziękuję, Trójciu. Hmm.
Ugh, ci dorośli.
Widzisz, Cero? My, trójrogi, potrafimy robić, co tylko chcemy. I jesteśmy w tym najlepsi.
Co przed nami jest, to liczy się. Co przed nami jest, to liczy się. Z blaskiem słońca się budzi dzień. Z blaskiem słońca się budzi dzień. Ze mną chodź. Wzgórz i równin przejdźmy sto. Wow, porwie nas strumienia prąd. To nasz ląd, to pradawny jest ląd. To nasz dom.
Pradawny ląd. Nowa zabawa kaczusi.
Hmm. Chyba nie uda mi się dosięgnąć, ale chociaż spróbuję. Za wysoko. O nie, nie, nie! Uda mi się na pewno! O, a? Zatrzymaj się! Tak, tak, tak! Wcale nie spadam, tylko biegnę! Do przodu! Tak, tak, tak!
Tato, naprawdę sądzisz, że trójrogi potrafią zrobić wszystko, co tylko chcą?
Oczywiście, że tak.
Spójrz, Trójciu.
Cóż, cieszę się, że ktoś mi wierzy.
Gdyby tylko to była prawda.
To jest prawda, Cero. Masz trzy rogi, dumna bądź. Być trójrogiem to jest to. Bo gdy się trójrogiem jest, można robić co się chce, cokolwiek chcesz. Wsłuchaj się w mój śpiew. Wszystko możliwe jest. Popatrz na mnie i uwierzysz mi, ruszę nogą tylko raz. Tak jak jajko pęknie głaz. To nie wszystko jeszcze jest. Strasznie ryczę też. Wszystko zrobię sam. Śpiewaj tak jak ja. Można wszystko, bo trójróg to jest to. Robi to, co chce, kto trójrogiem jest. Rozumiesz już, Cero?
Teraz tak. Trójrogi naprawdę mogą wszystko.
Coś wam pokażę. To nowa zabawa. Bieganie po kłodzie. Patrzcie uważnie, nauczę was. Najpierw wchodzimy na kłodę. To dosyć trudne. Potem trzeba wstać. A to jest jeszcze trudniejsze. Nie można spaść. A teraz najtrudniejsze zadanie. Zaczynamy biegać po wirującej kłodzie. Im szybciej, tym lepiej. Ja potrafię już biegać naprawdę szybko. <laughs> Tak, tak, tak.
Ojej, to wspaniała zabawa.
Masz rację, Ruby. Tak, tak, tak. I bardzo łatwo się jej nauczyć. Dam wam kilka lekcji, obiecuję.
I ja mam ochotę spróbować, Kaczusiu. Najwyżej się trochę zmoczę.
Posuń się, Ruby, ja też chcę. Chodź do nas, Pterusiu.
Sam nie wiem. A, a ty idziesz?
O nie, ja nie chcę, Pterusiu.
Hmm?
Czterołapom takim jak ja bardzo trudno jest biegać w ten sposób, ale będę się przyglądał.
Dobrze, najwyższy czas spróbować. Było fajnie, choć trochę krótko.
To nie wygląda na takie trudne.
Widzicie? To bardzo... Chodź, Pterusiu, twoja kolej.
Nie jestem pewien, czy to dobry pomysł. Nie biegam zbyt dobrze. W końcu jestem lataczem.
Więc zawsze będziesz mógł odlecieć, gdy stracisz równowagę, Pterusiu.
Tak, pewnie, że mogę. E, dobrze, spróbuję. Poddaję się.
To wcale nie jest takie proste, jak sądziliśmy.
Nic nie szkodzi. Będziemy ćwiczyć tak długo, aż nam się uda.
Tak, a będziemy tak dobrzy jak Kaczusia. A może i lepsi.
Nigdy nie pokonasz mnie w bieganiu po kłodzie, Hapusiu. O nie, nie, nie.
Wszyscy powinniście poćwiczyć, a potem urządzimy konkurs i zobaczymy, kto potrafi biec najdłużej.
Ten konkurs to będzie świetna zabawa, szczególnie jeśli wygram.
Lepiej nie licz jaj, póki się nie wyklują, Hapusiu.
Właśnie, bo to ja wygram ten konkurs.
O nie, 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 to ja wygram. Jeśli Hapuś odda mi moją kłodę.
Cześć! Co to za nowa gra?
Konkurs biegania po kłodzie. Hapuś, Rubi, Pteruś i Kaczusia muszą zrobić wszystko, żeby nie wpaść do wody. Spójrz tylko, Cero. To coś dla dwułapów, nie dla czterołapów takich jak my.
Ta wasza zabawa wcale nie wydaje mi się taka trudna.
Ha?
Nie wiecie, że trójrogi są najlepsze we wszystkim i to niezależnie od ilości łap? Tak to już jest. Spójrzcie! Z drogi, dwułapy! Zaraz wam pokażę, jak to robi prawdziwy mistrz. Widzicie?
Moja kostka!
Nic ci nie jest?
O. O.
Cera, co się stało?
Nic takiego. Dziękuję za pomoc, Szpicu. Do zobaczenia nad wodą.
No dobrze, powiedz mi, dlaczego kulejesz?
Pośliznęłam się na kłodzie. Drobiazg.
Wręcz przeciwnie, cała kostka ci spuchła. Proszę, to złagodzi ból. Trycjo, przynieś swojej siostrze odrobinę leczniczego błota.
To niepotrzebne. I tak zaraz muszę wracać na trening.
Nie wydaje mi się. Nic ci nie jest, ale musisz przez jakiś czas oszczędzać kostkę.
Chyba nie prosiłam o błotną kąpiel.
To wspaniała zabawa!
Ha, no pewnie!
Ja też chcę trochę poćwiczyć przed konkursem. Niech ktoś wreszcie spadnie.
Hmm. Potrzebujemy jeszcze jednej kłody. Chodź, Szpicu. Jak myślisz, Szpicu, uda ci się obalić jedno?
Mhm.
Ojej, dla ciebie to pestka. Dobrze, wracajmy. To dla ciebie, Pterusiu.
Dziękuję.
Lilipucie, ty i Szpic powinniście spróbować. To niesamowite!
O nie, nie ma mowy. Widziałeś, co się stało Cerze?
Tak? Od razu lepiej. Dziękuję za pomoc.
Jesteś pewna, że już cię nie boli?
Oczywiście. A teraz czas wygrać ten konkurs. To będzie łatwizna.
Skoro to takie proste, to dlaczego zwichnęłaś kostkę?
Wypadki się zdarzają, ale poradzę sobie. Jestem trójrogiem.
To mnie właśnie najbardziej martwi.
Co cię martwi?
Ojej, nic takiego, Trójciu. Chodzi o to, że Cera zwichnęła nogę nad wodą, ale twierdzi, że jest zdrowa.
Pewnie, że jest zdrowa. Jakaś tam zwichnięta kostka nie jest przecież w stanie powstrzymać trójroga.
Tata ma rację, Trio. Czuję się już dobrze i chcę jeszcze trochę potrenować na kłodzie. Wygram ten konkurs.
Kłoda? Konkurs? O co tu chodzi?
Bawimy się w bieganie po kłodzie, a ja zamierzam być najlepsza ze wszystkich.
Na czym dokładnie polega ta zabawa?
Wdrapujesz się na kłodę pływającą w wodzie, a potem biegniesz po niej, gdy zacznie się obracać. To proste.
Czemu zaprzątasz sobie głowę takimi głupstwami?
Chcę udowodnić wszystkim, że trójrogi są najlepsze, bo potrafią zrobić wszystko, co tylko chcą. Pamiętasz? Sam tak mówiłeś, tato.
To oczywiste, że trójrogi mogą zrobić, co tylko sobie wymarzą. Eee, tylko że zazwyczaj nie marzą raczej o bieganiu po kłodzie.
Ale tato, nie wspominałeś nic o czymś takim. Powiedziałeś, że trójrogi potrafią wszystko.
Tak, wszystko oprócz tego. Zapomnij jak najszybciej o tym konkursie, Cero. Zrozum, że niektóre rzeczy nie są nam pisane.
Nie w porządku. Przecież dobrze chciałam. Ale jest. Tak źle mi teraz jest w środku. I na zewnątrz też źle. O tak. Krzyczeć mi się chce. Rozbić skałę w pył będzie źle. Więc uciekajcie mi z drogi. Nie powstrzymam dłużej się. Niestety choć kopię, ryczę wciąż i depczę w krąg, czuję się jak przedtem bardzo źle. I ciągle to czuję zło. Dalej co? Pozostaje mi tylko jedno. Muszę pokazać wszystkim, że jestem najlepsza w bieganiu po kłodzie.
Uwaga, uwaga! Rozpoczynamy wielki konkurs biegania po kłodzie. Na mój znak. Gotowi? Start!
Mam dość.
Kaczusia, Rubi i Hapuś są naprawdę dobrzy. Zacięta walka przed nami.
Zaraz! Przerwa!
Tylko ja jeszcze nie wpadłam do wody.
Tak, Kaczusiu i...
Nie tak szybko! Zaczęliście beze mnie. Musimy zacząć konkurs od początku, bo też chcę wziąć udział.
A co z twoją kostką, Cero? Nie powinnaś...
Nic mi nie jest. Gdzie moja kłoda?
Eee...
Zajmę się tym sama.
Kaczusia nie wygrała?
No, tak jakby. Ale nie do końca.
Nic się nie stało, to tylko gra.
Tylko gra? Zobaczymy! Trójrogi potrafią... Absolutnie... Wszystko. Więc dlaczego nie mogę się wdrapać na tę kłodę?
Uważaj, Cero! Jesteś bardzo blisko szybkiej wody!
Poradzę sobie! Jestem trójrogiem! O nie!
Musimy jej jakoś pomóc, bo zaraz wyląduje w ryczących wodach! Rubi, Hapusiu, Kaczusiu, użyjcie swoich kłód, żeby dogonić Cerę!
Dobrze, szybko, moi drodzy!
Bądźcie ostrożni, żeby nie trzeba było ratować też was!
Kłodobiegacze pędzą na ratunek!
Lilipucie, ja też pomogę!
Dobrze, Pterusiu, ty będziesz obserwował Cerę z powietrza!
Trio, widziałaś Cerę?
Nie, Trójciu.
Mmm, trochę się już martwię, poszukam jej. Jeśli poszła wziąć udział w tym niemądrym konkursie, mimo że ją ostrzegałem, to będę bardzo...
Tak, wiem, wiem, będziesz bardzo niezadowolony. Pamiętaj, Trójciu, ty też byłeś kiedyś młody.
Naprawdę?
Hm.
Rubi, Kaczusiu! Nie dałoby się trochę szybciej?
Szybciej już chyba nie damy rady. Tak, może to ty spróbuj trochę zwolnić, Cero!
Przecież próbuję.
Trzymaj się mocno!
To była Cera!
Płynie w stronę ryczącej wody!
Nie ma czasu do stracenia. Ta skała zatrzyma na jakiś czas szybką wodę. Wtedy spróbujemy wyciągnąć Cerę.
Ten głaz jest ogromny, panie Trójrogu. Nikt go nie przesunie.
Trójrogowi się to uda, jeśli tylko będzie tego bardzo chciał. Spójrzcie na to!
Pomożemy panu!
Dobrze, chłopcy. Pchajmy wszyscy razem.
Prędzej! Cera jest już blisko!
Było już tak blisko. Ja... Ech, dziękuję wam. Przepraszam, że cię nie posłuchałam, tato.
Postąpiłaś źle. Ale cieszę się, że nic ci się nie stało.
Cero, nie dokończyliśmy naszej gry. Weźmiesz udział w konkursie?
Nie, dziękuję.
Cera dostała dziś niezłą lekcję.
Lekcja? Ha, nie muszę niczego udowadniać. Ostatecznie to przecież ja biegłam po kłodzie najdłużej z was wszystkich. <laughs> Zamierzałam tak zrobić.
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Jerzy Dominik, dźwięki montaż Maciej Sapiński, dialogi Jan Chojnacki. Organizacja produkcji Dorota Furtak, kierownictwo muzyczne Marek Kreisler.